Brat, siostra, ktokolwiek z rodziny.
Co? Nie mam. Nie mam, jestem biedny. Proszę, daj 20 zł. Chcę, proszę.
Jak to? Twój brat ci załatwił dwie dychy, a ty się z nim nie podzielisz?
Ale jak to?
Kobiety nie mają z tym problemu, tak? Mówią tak. Siema, zostaniemy kolegami, kup mi skina i ma skina. Siema goście, dzisiaj czwartek to się czuję całkiem dobrze i choć zawsze idę pod prąd, to w piątek mogę polecieć. Do jakich Włochów? Jadę do Włochów. Do Włoszech. Spędzić wakacje, żeby później móc wykonać oficjalny powrót. W sensie dla mnie nie są potrzebne wakacje, ale że tak powiem zostałem namówiony. Ja tam najchętniej siedział w domu całe życie, w swojej piwnicy. No ale wiecie jak to jest. Jadę na tydzień.
A do Karola masz jakieś pytanie? No to dawaj, chodź, zadasz mu. Nie wstydź się w ogóle, on odpowie ci, nie martw się.
Co tam?
Czemu akurat Friz?
Czemu Friz? A wymyśliłem sobie tak kiedyś, nie ma jak w związku z tym jakiejś większej historii, po prostu tak.
Gościu, ja jestem profesjonalnym kryminologiem, bo oglądałem Sherlocka Holmesa. Mogę wyczytać wszystko z wyglądu. <clears throat> Ten młodzik chce mieć cool koszulkę, ale nie stać go na droższą. Chris mi wygląda na takiego, co jebie dzieci na kasę, a Wersow mi wygląda na takiego, co jebie Friza na kasę. Yes.
O, jestem. Sorry, przepraszam, już.
Jesteś? Dobra,
Tak.
Jakbym mógł spędzić jeden dzień w
Tylko sobie wyciszę tutaj.
od kogo tam ganka dostałeś?
<clears throat> Nieważne, już.
A to od mamy czy od siostry?
Nie. O, ani to, ani to. Nieważne, po prostu. No, już.
Dobra, a jest tam mama obok ciebie?
Nie, już nie.
To, ale daj ją, bo ja bym chciał z nią porozmawiać.
<laughs> Nie.
No to jest, musisz, wygrasz kaskę wtedy.
No to muszę się teraz zastanowić.
Daj ją, ja jej nie zrobię krzywdy, obiecuję.
No dobra. No to poczekaj.
Bo...
Nie. Cokolwiek. Marcin, jesteś kreatywny, tak? Wymyśl coś.
Nie, ale teraz mam konkurencję z mamą.
Nie no, <laughs> proszę cię, Marcin, ziomek. <laughs>
Dobra. A ojciec? Brat, siostra, ktokolwiek z rodziny.
Co? Nie mam. Nie mam, jestem biedny. Proszę, daj 20 zł. Chcę, proszę. Proszę popatrzeć, ja błagam.
Wariacie, to tylko 20 zł.
Proszę. Proszę, proszę. Proszę. Błagam.
Dobrze, widzę, że dla ciebie to wiele znaczy.
Tak, ja proszę bardzo.
Dobrze, dobrze. Wymyślę w takim razie inną konkurencję.
Dobrze. Może być.
Dobrze. Dobra.
Tak.
Dobrze.
Tak, tak już. No, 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 no.
Dobrze, już cicho bądź, daj mi wymyślić konkurencję, bo nie mogę przez to pierdolenie nic wymyślić.
Dobrze, przepraszam, przepraszam, przepraszam. Przepraszam, bo ja płaczę. Dobrze, już, już.
Dobrze, cicho bądź.
Dobrze, będę cicho.
<clears throat> Dobrze.
Dobrze.
Musisz zrobić podwójne salto w tył.
Przepraszam. Zrobiłem.
Zrobiłeś?
Zrobiłem, tak.
A to znaczy, że o ile stopni się obróciłeś w powietrzu?
640. <laughs> Nie, ja po prostu zrobiłem więcej, wiesz, znaczy mniej. Nie, bo to, przepraszam, 300, to ze stresu, bo 360 dodać 360, sorry, Marcinku, ja się stresuję.
Dobra.
Proszę, dasz mi.
Widziales jak napierdalasz Boba w czwartej gestości?
Błagam, proszę.
Dobra, cisza, cisza, cisza!
Proszę. O, przepraszam. Dobrze, dobrze, dobrze.
No zamknij ten ryj, no, bo oszukałeś mnie.
Nie, nie, nie. Nie.
Wariacie.
Tak, tak, tak.
Wymyśliłem specjalnie dla ciebie inną konkurencję. Nie podołałeś.
Nie, proszę, proszę.
Muszę cię wyjebać.
Nie, błagam. Nie, proszę, proszę, Marcin.
Trzymaj się.
User was moved out of your channel.
Dobrze.
Dobra, jest już mama.
Jest mama?
Tak, daję ją już. Masz.
Ale poczekaj, jeszcze nie.
No halo. Halo.
Dzień dobry, witam.
Dzień dobry.
Mógłbym na chwilę syna prosić?
A, dobrze, już daję.
Jeszcze? Pewnie.
Masz, masz.
Halo.
Dobra, słuchaj, musisz...
No.
Bo to twoja siostra, tak?
Co muszę? No nie, brat. Znaczy ten, mama.
<laughs>
<laughs> Jak coś. <laughs> Wygrałem 20 zł, czy nie?
Dobra.
<laughs> Wygrałem te 20 zł w końcu.
Nie, poczekaj, poczekaj, wariacie. No to zrobimy test z bratem.
Dobra, to też z bratem.
Tylko powiedz bratu, żeby na razie wyszedł z pokoju.
Wyjdź z pokoju. Czekaj, wychodzi.
Powiedz, jak wyjdzie i cię nie będzie słyszał.
No wyjdź.
Dobra.
Wyszedł, no.
Okej. Powiedz mi, jaki jest twój ulubiony kolor?
No.
Po cichu, żeby nie słyszał.
Czarny.
Dobra, to daj mi brata teraz.
Dobra, już go wołam. Chodź tu. Dobra, daję, masz.
Dobra.
No co tam?
Cześć. Słuchaj.
Siema, siema. No, no.
Witam. Nazywam się Marcin Majkut z programu Darmowa Kaska za darmo.
Tak.
Jest do wygrania 20 zł PaySafeCard, ale musisz odpowiedzieć poprawnie na pytanie, na które wcześniej odpowiedział twój brat.
Mhm. No.
Jaki jest ulubiony kolor twojego brata?
E,
Czarny.
Czarny?
Tak, czarny.
No to chyba musisz więcej czasu spędzić z bratem, bo twój brat mówił co innego. Chyba nie znacie się za dobrze.
Ale to jest niemożliwe.
Dlaczego to jest niemożliwe twoim zdaniem?
No bo jestem w 100% pewny.
A skąd ta pewność?
No nie wiem, tak jakoś go znam dobrze.
Dobrze go znasz? Dobrze, a ja mam jeszcze jedno podchwytliwe pytanie.
Ta.
Dobrze, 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 spokojnie. Twój brat powiedział mi jeszcze jedną rzecz. Twój brat powiedział mi jeszcze jedną rzecz. W takim razie dodatkowe pytanie. Jaka jest ulubiona marka butów twojego brata?
Jaka jest ulubiona marka mojego brata butów? No to czekaj, czekaj, muszę dobrze. <laughs> To ja nie wiem, no. Ewidentnie to będzie Adidas.
Adidas.
Ta, Adidas.
No i kolejny błąd, wariacie.
Ale to jest niemożliwe.
Twój brat powiedział, że woli Timberlandy. To jeszcze jedno pytanie, bo coś kręcicie, coś kręcicie. Z czego napierdala Zinedine Zidane?
Tego, no. Ja jestem zestresowany i nie wiem.
Nie wiesz, dobrze. To
O, ile mam lat? No to ja mam 7 lat.
7 lat masz, dobrze, dobrze.
Tak, 7 lat mam.
To mało.
No mało, mało.
Dobra.
Co tam jeszcze powiesz?
No nic no. Robiłem cię, że tak powiem, oszukiwałem cię. Twój brat rzeczywiście, jego ulubiony kolor jest czarny, także wygrywacie 20 zł, brawo!
Uuu, brawo, brawo, brawo dla mnie. Wygrałem 20 zł.
Brawo dla ciebie, brawo dla brata. Daj mi brata z powrotem.
Dobra, dobra.
Halo. Cześć.
Cześć.
Już wróciłem. Jak mój brat się spisał?
<laughs> Twój brat poprawnie odpowiedział na 3 pytania.
Tak?
Tak.
To co teraz?
Teraz zgarniacie 20 zł.
A muszę się z nim dzielić, czy nie?
Nie musisz.
Dobra, no to się nie podzielę. Bo ja je wygrałem uczciwie. Sam.
Podzielisz się czy nie?
A czy ta odpowiedź na to pytanie będzie miała wpływ na rezultat?
Nie, nie ma znaczenia.
No to się nie podzielę.
Jak to? Twój brat ci załatwił dwie dychy, a ty się z nim nie podzielisz?
Ale jak to? On...
Oddawaj mi brata.
No, już Daję.
Oddawaj mi brata.
Już daję, przepraszam.
Ta, co tam?
Siema, grasz w jakieś gierki?
Ta, gram.
A potrzebujesz 20 zł PaySafe Card?
No, potrzebuję.
A podzielisz się z bratem?
Ja czy się podzielę? Tak, podzielę się, bo ja mam dobre serduszko.
Dobrze.
Podzielę się.
Dobrze. Dobrze, wariacie. Jesteś mądrzejszy od swojego brata.
Ja wiem.
Powinien brać z siebie przykład, mimo że jesteś młodszy.
No.
Wysyłam
Kupię sobie smocze monety.
Nie no, co ty, na Metina to przejebiesz? To ja kasuję ten kod.
Nie, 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 dobra, dobra, dobra. Kupię sobie skiny w Fortnite. Żartowałem.
Ja nie mogę. Dobra. Dobra, dam ci 20 zł, ale <clears throat> musisz przez minutę mówić please, please, please.
No dobra. No to tak. Please, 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 please.
Niedokładnie słyszę, proszę.
Chłopy co się strają o 20 zł XD.
No i minuta minęła.
Nie minęło.
Please, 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 please.
Jeszcze 30 sekund.
Please, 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 Marcin, please, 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 już minęło? Please,
Nie, jeszcze 15 sekund. Ale dokładnie musisz mówić, bo nie rozumiem.
Please, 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 please.
Dobra, minęło. Proszę, wariacie, oto twój kodzik na PaySafe Carda. Bardzo o niego walczyłeś, bardzo o niego walczyłeś.
O, dziękuję. Czekaj, czekaj, bo brat się dobija od szafy. Ja już, czekaj, otwieram.
Dobra. Kup Sobie nowy pokój za to.
Cześć Marcin, to znowu ja.
Cześć, wysłałem kodzik na czacie, skopiuj sobie. Twój brat się spisał na medal.
Dziękuję. To pozdrowisz nas jeszcze?
Podziel się z nim.
Podzielę się.
Pozdrawiam ciebie i brata.
Ja jestem Kuba, a on Kamil. Pozdrów Kubę i Kamila.
Pozdrawiam Kubę i Kamila.
Wez wylacz tego downa i zobacz filmik, co ci wysyłałem wcześniej, kurwa.
Dziękuję. Marcin, naprawdę jesteś bardzo hojnym człowiekiem i naprawdę
A wy jesteście bardzo waleczni, to mi się podobało. Nie odpuściliście.
nie, do samego końca walczyliśmy jak bracia, tak powinno właśnie wyglądać.
Dokładnie tak, niech każde rodzeństwo bierze z was przykład. Pozdro, trzymajcie się.
Dziękuję, pozdrawiam, czat też, pa.
User was moved out of your channel.
Dobrze.
User was moved to your channel.
Siema, 100% Ratio konkursy.
Witam, witam.
Witam. Witam cię w programie Darmowa Kaska za darmo. W tym odcinku zadam ci 3 pytania.
Mhm.
Jeżeli odpowiesz poprawnie na przynajmniej 2, zdobywasz 20 zł w PaySafeCard.
Kurwa, dobra.
Okej. Jak miał na imię Szewczyk Dratewka?
Szewczyk.
Nie. Pierwszy błąd. <clears throat> Drugie pytanie. Którą ręką walisz konia?
Prawą.
Dobrze. Którą ręką walisz konia staremu?
Też prawą.
Okej. <laughs>
Dla ciekawostki powiem, że on mi lewą.
Dobrze, dobrze, dobrze. No cóż. Nie ma co. 2 na 3 pytania dobrze odpowiedziałeś. Kodzik ci się należy jak nic.
Mm.
Proszę cię bardzo, skopiuj sobie.
Dzięki wielkie. Mogę jeszcze kogoś pozdrowić?
A kogo byś chciał pozdrowić? Muszę to zweryfikować.
No powiem ci tak, jestem z Krakowa i chciałbym pozdrowić Norberta, bo jestem jego widzem.
Zły kod ci podałem. <laughs> Haha, zły kod ci podałem. Zły kod podałem.
O ty kurwa, żeby cię Norbert w Warszawie Mustangiem przejechał.
Nie no, dobry jest kod, skopiuj sobie.
Nie no, dzięki, dzięki.
Skopiowałeś?
Ta.
Dobra, trzymaj się.
User was moved out of your channel.
A ten kodzik już idzie w pizdu. Następny, czwarty kodzik.
Dzień dobry.
Cześć, witam.
Ja też bardzo witam.
Mamy kobietę, żeby nie było. Ostatni uczestnik. Zostałaś wybrana jako potencjalna zwyciężczynia konkursu Darmowa Kaska za darmo. Nagrodą główną oczywiście 20 zł PaySafe Card. Jak się czujesz, powiedz mi?
Bardzo wyjątkowo.
Dlaczego ci tak pierdzi mikrofon?
Ponieważ moje kochane słuchawki, które kupiłam, miały jedno wejście i musiałam kupić taką przedłużkę, żebym mogła mieć dwa wejścia.
Okej. Dobrze. Nieważne, poradzimy sobie i z tym brzęczeniem. Pierwsze pytanie. Czy Kubuś Puchatek był kobietą?
Nie.
Był.
Jak to? Po czym wnioskujesz to?
Widzisz, Winnie the Pooh oryginalnie była kobietą. W polskiej wersji został przetłumaczony jako Kubuś Puchatek płci męskiej. Wymień przynajmniej jedną laureatkę Nagrody Nobla z Polski.
Maria Skłodowska-Curie wynalazła polon i rad.
Dobrze. A jeszcze jedną?
Z Polski?
Mhm. Oj, słyszę klawiaturkę.
Tak, ponieważ mam włączone mówienie na przycisk.
Mówienie na przycisk.
No tak. I mam powiedzieć jeszcze jedną.
Tak.
Wisława Szymborska.
Coś mi tu śmierdzi. Biorę ostatnią odpowiedź pod pewną wątpliwość, także zadam jeszcze jedno pytanie dogrywkowe. Ile lat ma Kuba 07?
Kuba 07 ma lat 12.
Błąd. Urodził się w październiku.
To ile lat?
Kurwa.
Ale rocznikowo ma 12.
Dobra, sklej tam. Sorry, pomyliłem się.
<laughs> Ostatnie pytanie. Za to się nie liczyło, bo popełniłem błąd. Przepraszam, źle mi tutaj napisał reżyser. Sama rozumiesz, prawda?
Rozumiem.
Rozumiesz, pewnie, pewnie. Dobrze. Powiedz mi, kim był Magellan?
Kim był Magellan?
Mhm.
Był odkrywcą.
A co odkrył?
I żeglarzem.
Co odkrył?
Co odkrył?
Co odkrył?
On odkrył.
Poddajesz się?
A muszę?
Magellan odkrył, że żona go zdradza. Wszystkie jesteście takie same, nic ci nie dam.
Dobrze.
Nic ci nie dam, <laughs> idź sobie.
Nie potrzebuję.
User was moved out of your channel.
Proste, powiedziała, że nic nie chce, nie potrzebuje. Nie no, dobra uczestniczka. Ale wiecie co, no. Jakby PaySafe Card jest bezpośrednio na skiny z gry, tak? A jakby kobiety nie mają z tym problemu, tak? Mówią tak, siema, zostaniemy kolegami, kup mi skina i ma skina. A młodzi chłopacy tak nie mogą. Siema goście, dzisiaj czwartek to się czuję całkiem dobrze i choć zawsze idę pod prąd, to w piątek mogę polecieć.